Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Po długiej przerwie niestety, ale to dlatego, że troszeczkę mnie choroba rozłożyła. Nieważne, słuchajcie, dzisiaj taki... Dlatego, że nic dawno nie wrzucałem, ale też nic dawno nie robiłem. Taki troszeczkę vlogasek, trochę tym śmietnikiem się zajmiemy. Nie dużo, tylko troszeczkę. Wymienimy sobie wentylatorek, bo troszeczkę mi hałasuje. I wymienimy sobie filtry kabinowe, ale też opowiem Wam o tych filtrach troszeczkę i kiedy one występowały. Taki vlogasowy odcinek o wszystkim i o niczym. Tam filtry leżą gdzieś tam z tyłu. Sobie je zaraz weźmiemy. Dobra, lecimy. Tu są filtry. Niestety przedwcześnie je rozpakowałem. To są nowe, tylko że je rozpakowałem, bo potrzebowałem pudełko. Nie pamiętam numery filtrów, jakby kogoś interesowało. Filtry węglowe. Jak rozpoznać, czy macie te filtry w aucie? Już Wam pokazuję. Jeszcze nie zacząłem rozkręcać, na razie rzuciłem sobie lampkę i używkę, dmuchawkę. Zobaczymy, czy ona będzie ok, czy nie. Posłuchamy sobie, jak ona pracuje. Może mi się uda też Wam pokazać, dlaczego chcę to wymienić. Po czym poznać, że macie te dodatkowe filtry tutaj od spodu, pod schoweczkiem, po tym przycisku. Jeżeli macie ten przycisk, to prawdopodobnie również macie te filtry. Chyba że macie panel klimy wymieniony na jakiś taki właśnie przedliftowy. Słuchajcie, te filtry nie występują w poliftach i nie występują w przedliftach z dwustrefową klimatyzacją i nie występują w przedliftach po czerwcu 2004 roku. To był pierwszy lift, tak jakby 211. To nie był lift wizualny, aczkolwiek zmieniło się to. Po tym poznać, że to jest półlift. Ja to nazywam półlift. Wtedy nie ma tych takich tutaj tych. Jest taka siateczka metalowa. Zresztą może w przebitkach Wam pokażę, jak to wygląda. Zmieniła się elektronika kierownicy, zmieniły się same, zmieniła się elektronika pompy SBC, zmieniły się fotele. Nie było tych plastików tutaj dookoła fotela. A może wyjdę i Wam pokażę. Tak jak tutaj w tym przypadku widzicie, ten plastik jest tutaj dookoła fotela. Po czerwcu 2004 ten plastik jest tylko dotąd, mniej więcej. I tutaj jest po prostu szmata już. Skóry są troszeczkę cieńsze. No generalnie już zaczęły się oszczędności i też nie ma w czterostrefowej klimatyzacji tych właśnie dwóch filtrów węglowych.
Uruchamianych za pomocą czujnika jakości z powietrza, który siedzi pod maską gdzieś tam, z tamtej strony, tu na podszybiu. Te filtry można manualnie sobie, filtrowanie przez te filtry można sobie manualnie odpalić właśnie z tego przycisku lub automatycznie. Auto sobie samo to odpala. Teraz sprawdzimy sobie, czy będzie słychać, jak chodzi ta moja dmuchawka. Ja tylko radio wyciszę. Nie wiem, czy to słychać, no taki dość brzydki dźwięk to jest. I postaramy się tego brzydkiego dźwięku pozbyć za pomocą używanej dmuchawki, która też już ma swoje pewnie za uszami, ale wydaje się chodzić fajnie, sztywno. Podoba mi się w miarę. Zobaczymy. Tutaj wyłączamy. Co będziemy potrzebować, słuchajcie? Torx 25, już pokazuję. Torx 25, tutaj mamy jedną śrubeczkę, tutaj mamy drugą śrubeczkę, to odpada. Odpinamy lampeczkę. I to chyba tyle. W 212 jeszcze tu jest czujnik do temperatury nawiewu na nogi. I myślę, że dość dobrze tu widać, o co mi chodzi. Na razie tak kamerę rzuciłem tutaj. Tutaj widzicie jedna śrubka. Fajnie w sumie z tej perspektywy kamery widać. Tu jest druga śrubka. I już sobie idę po narzędzia. Tutaj, jak widzicie, są po prostu nasze filterki. Ja się zajmę na razie dmuchawką, bo jestem ciekawy, czy te dźwięki uda nam się wywalić. Ale na początek to sobie po prostu podłączę tą dmuchawkę na sucho. Wiem, że się tak nie powinno robić. Nie róbcie tak. Zobaczymy, co się wydarzy. Ała, to mój palec. Wydaje się działać spoko. Nie wiem, czy to jest 20 czy 25. Nigdy tego nie mogę zapamiętać. 20 w tym wypadku. Dobra, teraz będziecie chyba coś widzieć. Między innymi mój łeb co chwilę tu wpakujący się w kadr. Może jakoś to zniesiecie. No i cztery śrubki odkręcone od dekielka. Oj, tu się coś działo, zobaczcie, jest pełno syfu tutaj. Muszę to odkurzyć, wyczyścić. Nikt tu zwykle nie zagląda, słuchajcie, przez wiele lat.
Zobaczcie, coś tu było kombinowane i była za mocno śruba dokręcona. Przewaliło przez plastik, choć wentylator wydaje się być... Nie, wymieniany był. Jest zdrapane logo. Dobra, ja sobie go obejrzę za chwilę. Taki flash na mój ryj. Nie mam gdzie kamery ustawić tu w samochodzie, także trochę ciężko. Nie wiem, czy to słychać. Do mikrofonu się postaram. Coś tu obciera w nim. A wygląda na, słuchajcie, stosunkowo nowy. No nie taki nowy, słuchajcie, 2015 rok. Tutaj na tej naklejce. Ale jak widzicie, to jest wentylator oryginał BER. Oryginał BER, tylko z zdrapanym logo Mercedesa, albo przynajmniej obudowa. Dla porównania macie tutaj starą używkę, którą jest plan po prostu zamontować. Ona tak bardziej płynnie chodzi. No i zobaczymy, co się wydarzy. Luzów na tulejkach nie czuć. Często się zdarza, że one piszczą, że tak jak chodzi na wolnych obrotach, że one robią, tak popiskują sobie. To po prostu te tulejki są tu wyrąbane z jednej, z drugiej strony. Smarowanie coś tam daje na krótko. Albo używka, albo zamiennik dobrej jakości jakiś. Ta Hela, podejrzewam, że ona w tym 2015 chodziła bardzo fajnie. Tu nie wiadomo, co się stało. Może po prostu coś tu przekrzywili, może coś tu obcierało. Zaraz jeszcze to obejrzę sobie dokładnie. Może dlatego, że ta śruba była tak źle wkręcona. Bardzo możliwe, że tu po prostu było przeciągnięte, ta była niedokręcona. Ciężko mi powiedzieć. No nie będziemy tutaj spekulować. W każdym razie tą śrubkę, zobaczcie, jak ona jest tutaj wkomponowana. Widzicie? Za mocno po prostu ktoś ją dopierdzielił i przeszła aż na wylot. Także musimy się jej tutaj stąd pozbyć. Dobra, słuchajcie, trzeba rozpierdzielić ten plastik, nie będę się z tym szarpał. I tutaj dochodzimy, słuchajcie, do clue, jaki jest problem największy starych samochodów. Poprzedni właściciele. W tym wypadku nie sądzę, żeby to był poprzedni właściciel, bo to auto jest kupione od praktycznie pierwszego właściciela z taką tak zwaną pewną historią. I pan raczej nie miał zielonego pojęcia o samochodach. Auto było naprawiane, serwisowane tylko i wyłącznie w jednym warsztacie. Dokładnie wiem, który to warsztat. No i może coś tam poszło nie tak. Także co? Zakładamy używkę tą na śmietnik. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Dobra, sprawdźmy, jak teraz to brzmi. Aha, warto by było to podłączyć jeszcze. Nie wiem, czy teraz wystartuje. Wystartowało. Fajnie, cisza. Nic nie huczy, nic nie. Teraz przyłożę jeszcze mikrofon. Słychać tylko, że powietrze sobie ssie. Wyłączamy, zabieramy się za wymianę. Słuchajcie, naszych filterków. Nie wiem, czy to będzie dobrze tutaj widać na kamerze. Ja mam niestety kamerę filtry opartą, także jak już je zdemontuję, tu jeszcze nie zaglądałem, to może być ciekawe. Źle nie wyglądają, ale 2015 rok, bo nie sądzę, żeby 2004, chociaż kurczę, oryginalne. <laughs> Słuchajcie, to może być jeszcze oryginał z 2004 roku. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Mało kto wie o tych filtrach w ogóle, że one tu istnieją. To mi wygląda na 15 styczeń 2004, bo wtedy to auto było wyprodukowane. No i sądząc po tych tutaj jest wybite. Tu coś jest 2000, znaczy 01, 03, 04. Jakieś cyferki, no nie wiem. I drugi. Też jest z jednej strony czarny, z drugiej strony jeszcze kolor trzyma. Szukamy daty. Jest dokładnie to samo. Słuchajcie, sądzę, że no ośmielę się sądzić, że to jest oryginał z 2004 roku. Tak to niestety, słuchajcie, wygląda. Tak są te wozy serwisowane. A i nawet mi się takiego udało kupić. Wkładamy nowe. Tylko muszę ze starych sobie podstawkę pod kamerę zrobić. No cóż, wkładamy. Tutaj nie ma żadnej kolejności, czy żadnego czegoś takiego jak airflow, czyli w którą stronę ma to powietrze lecieć, ale to nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę.
Ładnie to siada. Zapinamy. Zawsze się to troszkę ciężko zapina. Musicie się upewnić, że wszystkie cztery łapki tak jakby złapały, bo bardzo często przyjeżdża mi auto na zmianę filtra. Nie mówię o 211, bo te filtry to się nie zmienia tak często ich, no ale jakieś tam inne wozy. I bardzo często jest tak, że po prostu gdzieś tam jedna strona nie złapała, jedna strona gdzieś tam odstaje, potem to huczy, szumi. Ładnie jest, cicho jest, nie ma się tutaj do czego przyczepić, myślę. No stare filtry. Widzicie, że one są ciemne z jednej strony, jaśniejsze z drugiej. Kurczę, ciekawy jestem, czy to naprawdę możliwe, żeby to było z 2004 roku. Tak jak produkcja wozu. Zastanawiające. Ale śmietnik przyjmie. I ten wentylator też śmietnik przyjmie. Tak, mam zmienione radio. O tym radiu odcinek albo już złożyłem i wrzucę, albo złożę i wrzucę. O radiu opowiemy sobie kiedy indziej. O całym wozie też sobie opowiemy kiedy indziej, bo wóz jest też inny. Dobra, nie ma co tu się czepiać. Wychodzimy. Co tam u mnie, słuchajcie? U mnie jak zwykle bałagan. Tam zawór na podszybie jakiś do 211 albo do CLS-a, nie wiem. Jakiś termostat, jakiś zbiorniczek wspomagania. Dla kolegi zresztą. Tu jakieś moje tam projekty dziwne. Tutaj coś fajnego, co będę może zakładał kiedyś do swojego wozu. Gimby nie znają. Może założę, może nie. Zobaczymy. Tokarka, słuchajcie, to jest stare gówno. Nawet ktoś mi na Discordzie powiedział, że to stare gówno i do niczego się nie nadaje. Ale to stare gówno już mi kilka razy dupę uratowało, mówiąc brzydko. Bo na przykład kolega miał rozwalone gwinty w głowicy. Ja tutaj mam gdzieś taki zestawik zrobiony. Kolega miał rozwalone gwinty w głowicy. I słuchajcie, trzeba było wstawić zestawy naprawcze i zrobiłem po prostu na tej tokarce sobie taką tulejkę. M6 w środku, M8 na zewnątrz, długość 4 cm.
No niewykonalne, słuchajcie, gdzieś tam na imadle. Do kupienia są oczywiście jakieś takie zestawy naprawcze, takie sprężynki, ale ja tego nie lubię, mi się to nie sprawdza, nienawidzę tego. Takie tulejki też da się kupić, ale 4 cm jeszcze nie spotkałem, chyba 2 cm długość maksymalna tego spotkałem, przynajmniej w tym kraju, gdzie tutaj mieszkam. A tutaj mam jeszcze jakieś prowadzenie do wiertła zrobione ze śrubki. Tutaj jeszcze jedno. Na wylot przewiercona śruba, wytoczona tutaj na odpowiednią grubość. Do takich pierdół, słuchajcie, taka tokareczka. O, tutaj są takie zestawy naprawcze, ale z kolei nie ma M6 do M8, tylko jest M6 do M10. Także to już jest grube wiercenie w głowicy. Dziesiątką, jak się w głowicy wierci, to już jest pewne ryzyko, że można coś uszkodzić. Także no, tutaj mam takie specjalne wiertła, długie, właśnie do takich zadań specjalnych. Także słuchajcie, no stare gówno. Zapalę tu jakieś lepsze światło. Stare gówno, ale nowe noże. Uchwyt przetoczony, przeszlifowany, żeby nie biło, bo było bicie delikatne na uchwycie. Znaczy te kły, czy jak to się tam nazywa w tym imaku tutaj. Jeden był po prostu dłuższy, nie wiem, o co chodzi, także zostały szlifnięte z zewnątrz, wewnątrz, z każdej strony. Jakiś tam uchwyt wiertarski od Chińczyka. Słuchajcie, AliExpress, piękna sprawa. Działa to wszystko, nawet zbytnich luzów nie ma. Jakieś tam też od Chińczyka. Ten Korit, czy jak to się czyta, nawet spoko te noże są. Jeszcze muszę włącznik tutaj przerobić, nie było czasu. A ten włącznik to już jest też zabytek troszeczkę. I tutaj do gwintowania garść trybów, przełożeń. O, chodzi o ten posuw tutaj do gwintowania. I tutaj jeszcze do większych jakichś rzeczy właśnie te, jak to się nazywa fachowo? Nie wiem, żaden ze mnie tokarz. Nie kły? No nieważne, możecie napisać w komentarzu i mnie poprawić, jak to się nazywa. To tutaj ten element, ten. No tutaj jakieś inne noże jeszcze, tutaj o, do gwintowania wewnątrz. Tu jakiś ze stali szybko tnącej. No to już tu było, ja tego nie ostrzyłem jakoś szczególnie. Ja kupiłem po prostu zestaw tych gotowych takich z wymiennymi końcówkami. Działa, to nie jest złe. Tutaj jeszcze radełko gdzieś mam do radełkowania.
Nie wiem, gdzie ono jest. O, tutaj też właśnie do gwintowania. Świetna sprawa. Kurczę, nie wiem, gdzie to radełko jest. Tu w pudełku czuję, że jest pustka. Chyba tu leży. O właśnie. Tu jest radełko do radełkowania. Zaraz Wam pokażę, co to robi. Trochę złe kupiłem, bo ta tokarka jest trochę za mała na to. Muszę kupić takie, które z dwóch stron łapie. Ale zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Radełko do radełkowania, słuchajcie, służy do radełkowania takich rzeczy. Po prostu chwyt jest pewniejszy. Jak czasami trzeba coś samą przedłużką kręcić, kurczę, to piękna sprawa jest. Także to jest ładnie wyradełkowane. Tutaj takie jest, widzicie, grubsze. To nie jest oryginalne, to jest wszystko zrobione tutaj przeze mnie. A tutaj szły testy. Praktycznie po całej długości jest, wy pewnie tego nie widzicie za dobrze. Taka fajna struktura, można garścią złapać. Dużo lepiej się to w rękach trzyma. I tu gdzieś jeszcze jakąś małą przedłużkę sobie męczyłem tym. I jeszcze parę rzeczy sobie tym robiłem, ale już tego teraz nie mogę namierzyć. Także co? Złom z lat 50. podejrzewam. Kurczę, może ktoś mi powie, z jakich to lat jest, bo nie mogę informacji znaleźć za dużo na ten temat. Jakieś brytyjskie coś. Tu są przełożenia. Jedyne co znalazłem, to że ta firma produkuje windy. <laughs> O tokarkach nie było mowy. Tutaj jest tabelka przełożeń, niestety nieczytelna. Chodzi o gwintowanie i skok gwintu. Tutaj odkręca się te dwie śruby i zmienia się po prostu zębatki, zmienia się przełożenia i wtedy to kręci się z różnymi prędkościami. Zmienia się też posuw. To tyle, co wiem o toczeniu i to tyle mi wystarczy na razie. Tutaj standardowy burdel, nie patrzcie. Przypadek z życia, czujnik ABS-u, nowy 211. No nowy, działa, błędów nie rzuca. Ale uśmierciło połowę auta. Przestał Airmatic działać jak należy, przestało działać doświetlanie zakrętów, w sensie skrętne ksenony przestały działać jak należy. Zniknął SBC hold, SBC stop. Nowy czujnik. On działa, on żadnych błędów nie wyrzuca. Generalnie diagnostyka nie pokazała nic. Zajęło mi chyba tydzień czasu, zanim doszedłem, że ten czujnik jest... On nie jest uszkodzony. Ja nawet nie wiem, jak to nazwać, ale no to on był winowajcą. Prędkość pokazywał, wszystko pokazywało, ale no coś nie pasowało i auto było dziwne. Jeśli można to tak nazwać. Airmatic po prostu zrobił się sztywny, betonowy i komfortu było mniej niż na jakimś gwincie taśmietniks. Także no, nie pamiętam, co to za firma, po prostu zamówione było coś, co było na półce. I słuchajcie, wleciała używka 20-letnia i auto żyje, auto działa, auto jeździ. Co tu jeszcze u mnie?
Dlaczego nie nagrywałem? Słuchajcie, dzisiaj jest dość, dość ciepło, jest tylko minus 9, ale otworzę drzwi. Jest już późno, także jest ciemno, ale jest dramat, słuchajcie. Tam, za tą czarną 211 stoi druga 211. Sypie znowu śnieg. A założę kaptur i sobie podejdziemy, tam wam pokażę. Bo tutaj to ja sobie w miarę nadążam odśnieżać. Ale tutaj już nie dałem rady. Słuchajcie, na tym aucie jest z 2 metry śniegu. No i tam sobie zimuje jeszcze R230. W sumie prawie zrobione. Tylko kolega jakoś, nie wiem, przestał się odzywać. Nie pamiętam, o co tam poszło. Tam było coś ze skrzynią, coś z ABC. Tam wszystko jest zrobione. A, hamulce zostały do wymiany. No i pełno śniegu wszędzie. Sople na dachu. Ogólna rzeźnia zimowa. Tak jak mówię, dzisiaj jest dość ciepło. Dzisiaj mamy tylko minus 9, ale 2 dni temu było minus 28, a 2 tygodnie temu, słuchajcie, było minus 30 ponad. Także co wy tam wiecie o zimie? W Polsce teraz chyba plus 10 jest, jak dobrze spojrzałem na prognozę. Temperatury macie iście wiosenne, a jak spadnie 2 cm śniegu, to jest paraliż. Tutaj u nas napadało, teraz nie chcę skłamać, ale w święta chyba, napadało przez jedną noc 70-80 cm. Przez drugą noc tak samo ze 40, także to już sumarycznie mamy ponad metr, także nie narzekajcie na zimę w Polsce, słuchajcie, to zima w Polsce to jest pikuś i to mały. Nie ma co pieprzyć, słuchajcie. Kończę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.